Witam, może tak na samym początku czytajcie opisy pod filmami. Nieraz tam są jakieś dodatkowe informacje i się możecie coś dowiedzieć. To, co w tej chwili widzicie, to jest mój niezniszczalny prądowo i napięciowo zasilacz. No, on jest po upadku z biurka, co prawda nie przestał działać, ale uległ tu wskaźnik, który był zarazem woltomierzem. O, tu możecie sobie zobaczyć, tu był wskaźnik, woltomierz i amperomierz, pękła szybka, więc rozebrałem. Tak to jeszcze wszystko wygląda w wersji oryginalnej. Tu jest płyta główna, tu jest płyta czołowa, tu jest transformator z dodatkowymi rzeczami, tu znajduje się tranzystor. Ja zaraz wszystko po kolei opowiem. Zasilacz powstał na przełomie lat 70-80 i tu niektórzy, nie obejrzawszy filmu do końca, pomyślą, że stary dziadek nawija o starym zasilaczu sprzed 40 lat, a ty, młodzieńcze, może opracowałeś coś lepszego. No ale wracając do tematu, tu macie płytę główną, widzicie już nadpalone elementy, no to wszystko chodziło 40 lat. W sumie zasilacz jest bardzo prosty, bo główny zasilacz to są tranzystor 2N, który się znajduje, 2N 3055, który znajduje się na radiatorze, i tu jest jeszcze tranzystor sterujący i następny tranzystor. To jest kompletnie cały zasilacz. Te dwa tranzystory odpowiadają za alarm i za właśnie wyłączanie prądowe. Tu jest transformator, tu jest płyta pośrednia. Ten cały prostownik będzie przeniesiony na mniejszą po prostu płytkę, bo ta płytka będzie cała wyrzucona. Tu są tranzystory od buczka. W tej chwili buczek jest już zrobiony na takim małym piezoelektryku, także ta płyta cała będzie wyrzucona. Transformator jest dawnej Unitry TS 40/45, daje 2 razy 15 V. Regulacja napięcia odbywa się w zakresie od 0,5 do 30 V. I jeszcze zasilacz posiada, no jak mówiłem, przeciążenie prądowe i alarm. A tu Wam zbliżę, jak wygląda ten filtr O, to jest filtr tu, ten 50 Hz. Nie sugerujcie się taką dużą ilością tu tych przewodów połączeniowych. Te przewody służyły tylko do elementów regulacyjnych. Zaraz to wszystko opowiem, o co chodzi. Ja już tu zacząłem porządkować, wymieniłem elektrolit. Tu mam elektrolit firmy Elwa i tak samo jak nasza Unitra, już te firmy nie istnieją. I pokażę Wam teraz coś ciekawego. Cały zasilacz ma bardzo dobrą stabilizację dzięki temu, że po prostu jest zupełnie oddzielny układ punktu odniesienia tego napięcia wzorcowego. Tu jest oddzielny transformatorek, tu jest elektronika, czyli dioda Zenera 1, tu jest dioda Zenera 2, tylko akurat nie miałem dwóch, jednej połączyłem dwie razem, tranzystor, elektrolit. To stanowi oddzielny punkt odniesienia napięciowego, dlatego ta stabilizacja jest po prostu taka, taka dobra. Gdybym w tej chwili robił układ odniesienia zupełnie inny, zrobiłbym go nie na transformatorze i tej elektronice, tylko na trzech elementach i dodałbym taką bateryjkę 3-woltową, taką pastylkową i to by mi po prostu wystarczyło. Dobrze, załączymy zasilacz. Może ja Wam teraz zademonstruję, o co chodziło. Tu na panelu przednim jest 5 przycisków. Czerwony, popielaty i 3 po prostu białe, prawda? Czerwony oczywiście załącz, wyłącz. Tu, że był miernik wskazówkowy, było wciśnięcie, były ampery, wyciśnięcie były wolty. Tu są napięcia, czyli 5, 9, 12 V. Może ja to zademonstruję. Dobrze, wciśniemy. W tej chwili mamy ustawione 26, no sobie tu reguluję 29, 24, o 15, no dobrze. Nieistotne. I teraz tu była właśnie szybka regulacja. Zobaczcie, wcisnę pierwszy, mam 5 V. Wciskam drugi, mam 9 V. No po 40 latach tu jest kalibracja, można to sobie ustawić, zaraz pokażę. Wciskam trzeci, jest 12 V. Wyciskam wszystkie, zobaczcie, o, mam regulację tu płynną napięcia do 30 V. No jak mówię, po 40 latach nie można coś tu wymagać. I teraz tak. Ten przycisk służył do przełączania prądu, czyli od 0 do 200 mA, Wciśnięty był od 0 do 2 amperów. Tu jest dokładna regulacja jeszcze tego amperażu, czyli od 0 do 200 mogliśmy sobie ustawić 30, 50, 20, 10 i tu mogliśmy sobie ustawić 1 amper, 1,5 i tak dalej, kręcąc po prostu tym. Tu są takie cztery diody, te diody informowały o stanie po prostu przełączenia danego po prostu przycisku. Gdybyśmy nie chcieli na przykład 12 V, tylko 13, po prostu sobie tu kalibracją ustawiamy, o może w ten sposób te 13 V, o ustawiłem sobie, no powiedzmy 13 V i teraz zobaczcie, mam 13, 9, 5. 5 może byśmy chcieli ustawić sobie na 6, czyli ustawiam sobie tu kalibracją na 6, mam 6, 6, 9, tak, no wszystko lata i 13 V. Teraz pokażę Wam możliwości zasilacza. W odniesieniu do zasilacza, który pokazuję na kanale trzecim, że tam jest spadek 0,2, 0,4 V, tu to jest po prostu nierealne. Tu mam podłączoną żarówkę. Żarówka ma 21 W, 12 V. Tu sobie wyprowadziłem i teraz tak. Już ustawione mam napięcie, biorę sobie, kręcę na maksimum, czyli maksimum ma ponad 2 ampery na tym. Wciskam sobie przycisk, żeby było maksimum. Jest napięcie 12 V. Powinno mi nawet podbić to napięcie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działało. Zobaczcie, 12,1, czyli nie ma spadku, jest 1 dziesiątka po prostu w górę. Tak trzyma stabilizację. A teraz zobaczcie, troszkę wezmę, cofnę wskaźnik amperażu. Już napięcie mi spadło do 1 V i tu zapaliła się żaróweczka. Jeżeli wezmę po prostu dalej, uruchomię już, o, zobaczcie, napięcie spada po prostu do zera. Czyli świeci się lampka i pracuje wskaźnik. Teraz pokażę Wam inną możliwość. Czyli zobaczcie, mam tu diodę świecącą, prawda? I teraz robimy tak. Wyłączam pełny amperaż. Tu zjeżdżam do końca i lecę do 30 V. O, może w tą stronę. Zobaczcie, mam 28, 30 V mam, prawda? I tu mam też to, co jest wyjściowe. O, zobaczcie, i pod 30 V dopinam diodkę, prawda? Jest alarm, dioda się świeci, ale nigdy mi się nie spali.
Zobaczcie, teraz robię to samo. Dopinam pod samą diodę, prawda? O. I zobaczcie, co się będzie działo. Alarm. Dioda się świeci, czyli bez żadnego zabezpieczenia nic się z diodą po prostu nie dzieje. Ogranicza prąd tak skrajnie, zobaczcie. O. No dobrze. To by było na tyle. Jak złożę całość, po prostu puszczę film na drugim kanale. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.